Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dziś mam odcineczek z Unboxing Simulator. Fajnie, że jesteście. Dzisiaj sobie zagrałem w Unboxingu, mamy nową krainę odblokowaną, sobie zobaczymy, co w niej w ogóle mamy. Mamy jeszcze krainę z craftingami, mamy krainę tutaj, wszystkie prawie krainy. Ale zanim zaczniemy odcineczek, w ogóle jest kamerka znowu, bo gdy nie gram MeepCity, to kamerka będzie normalnie. To witam was bardzo serdecznie, normalnie, piąteczka dla was. A wy za to, że wam dałem piąteczkę, zostawcie lajka, subka i dzwoneczka, więc tak, zostawiacie teraz subskrypcję. Na dole czerwony guziczek bardzo polecam nacisnąć, nie przegapicie wtedy żadnego odcinka, jak to zrobicie razem z dzwonkiem, więc zróbcie to razem z dzwonkiem. Także co mógłbym wam jeszcze polecić? Pamiętajcie także o zostawieniu lajka, czy ostatnio jest bardzo mało lajków, więc mam nadzieję, że zostawicie. Dobra, no i co? Jeszcze napiszcie komentarz, napiszcie komentarz, ilu znajomych waszych mnie ogląda, o. A jak mało ich ogląda, to zróbcie tak, żeby więcej na przykład oglądało, o. I na przykład zobaczymy, zobaczymy, ilu waszych znajomych mnie ogląda i kogo będzie najwięcej znajomych oglądało. Na przykład ja wam powiem, że na przykład mnie, moich znajomych, takich kolegów, takich kolegów, kolegów z szkoły, z gimnazjum, to tak może z dwudziestu będzie. A ile waszych znajomych, możecie także napisać, ile waszych znajomych mnie ogląda, to będzie naprawdę ciekawe w ogóle ile. Możecie zawsze w każdej chwili powiększyć to swoją społeczność, zaprosić na mój kanał. Dobra. Sprawdzimy sobie te krainy. Mieliśmy lodową krainę. Tu mam super pety, ale chciałem mieć jeszcze lepsze. Powiem wam, że tego peta chciałbym po prostu, jest epic. Ten pet tam jest epic, ale no wylecę, żeby on wyleciał, bo nie da rady, to jest za ciężko. Ale gdy wyleciałby taki, to, to jesteśmy w niebie po prostu, bo to jest coś. Tak samo, yy... pewnie jesteście ciekawi, jak szybko rozwalam skrzynkę dungeonową. Zobaczcie, te osoby biją i biją i biją, oni biją w trzech, czterech. Czy to coś schodzi im? <laughs> Naprawdę przepraszam, ale zrobiłem to troszeczkę szybciej. Oni bili i bili, ja wszedłem, nie ma. Dlaczego tak szybko rozwalam? Pokażę wam w sumie, gdzie ja lecę i gdzie ja rozwalam. Ja rozwalam troszeczkę dalej. Yy, bo ja na przykład, patrzcie, te jak szybko rozwalam. To, to jest większe niż ta, ta mała jest dużo bardziej większa niż tamta duża już. A ta jest przeogromna. Zobaczcie, cztery Q I. To jest przeogromna moc. W ko-, o, z kolejnej krainie zabawkowej. Co jeszcze dodali w krainie zabawkowej? Nowe mieczory! Mamy drewniany mieczor czterdzieści milionów. Mamy Slammer Hammer osiemdziesiąt milionów. Mamy jakiś procesorowy procesor, coś, coś taki ten, sto sześćdziesiąt milionów, trzysta dwadzieścia jakiś Energy Sword, ale są strasznie drogie, dwieście osiemdziesiąt Paro Spear, sakra. I nie wiem, co to jest, jakiś wężowa katana, dwa biliony, w ogóle trzy razy lepsza niż to, ponad trzy i pół.
I cztery S P. Masakra po prostu. To, to jest kozak, tylko tyle kosztuje. Kosztuje to dokładnie siedem tysięcy Robux, siedem tysięcy pięćset Robuxów. Kosztuje to. Zobaczcie, cztery S P, a tu cztery i pół S P możecie kupić za siedem tysięcy sześćset Robuxów kosztuje ta ostatnia broń. Ja naprawdę nie mam tyle. Ale są tu nowe czapeczki. Pokażę wam, jakie czapeczki się tu znajdują. Więc wejdziemy sobie w kolekcję i pokażę wam, co ja już zdobyłem, a co jeszcze dodatkowo jest. Więc lecimy teraz na sam dół. Więc lecimy na sam dół. Mamy tak. Róg jednorożca, koronę, dwa mieczory, czapeczkę taką zabawkową, twarz robota i co jeszcze? Misia! Mamy tutaj jeszcze chyba kurczaka. Kurczaka, to jest chyba kurczak, to mi się daje kurczak. Czapeczkę taką z papieru. To jest chyba ogon smoka, talizman, znowu mieczory, kotek, korona, domino korona, czapeczka i mega robot jakiś. Chciałbym naprawdę to mieć, no tylko znalezienie pewnie takich rzeczy to się wiąże z cudem. Ja na razie jedynie gdzie mogę, to... O. Dobra, lecim. Bierzemy jak najwięcej tego wszystkiego. Raz, dwa. Epi... I idealnie, zobaczcie, mamy czapeczkę. Ale ona ma moc. No i teraz jestem jeszcze większym kozakiem z tą czapeczką. Dobra, sto. Dobra, ale proszę, jakąś legendarkę. Ja bym chciał serio tutaj dropnąć legendarkę, ale by się tu legendarka przydała. W ogóle ile muszę mieć na kolejnego mieczora? cztery S X-y, a ja mam jeden dopiero i pół. cztery S X-y. Nie, za drogo. Chciałem kupić za Robuxa, ale nie. Na razie tylko małe rozwalam, bo w sumie małe mi się opłaca. Ja mam za słaby miecze, one są tak drogie te miecze teraz. Albo wiem, co jeszcze zrobię. Sprawdzimy, ile dostanę z tego w ogóle. Yy... Dobra. Pawn. Jest, bierzemy pierwsze monetki. O. <laughs> Dobra, bierzemy pierwsze moneteczki. Mamy. Dużo będzie kasy z tego. Kolejne. I kasa z tego. Zobaczcie w ogóle, co się stanie, będę biegł i ten. Jeszcze lecimy po gemy. O, widzicie? Patrzcie. Zrobiła się kuleczka za mną.
I teraz wszystko zbierzemy. Mam jeden przecinek pięć, pięć, jeden, dwa przecinek zero siedem, czyli dokładnie... O, to jednak bardzo dużo muszę tego zebrać, żeby coś się stało. I to bardzo, bardzo dużo. Yy, czy ja to zbiorę? Nie wiem. Będziemy musieli spróbować. O, wy to znowu niszczycie, przepraszam. <laughs> Już to zniszczyłem. No nie, ja to za szybko niszczę. Oni nawet nie mają chwili, żeby spojrzeć na to, ja to niszczę. O, i dużo ten. Czekam na kolejne jajka i kolejne pety. Przydadzą się jeszcze szybsze pety i jeszcze szybsze bieganie. O. O, dużo małych. Małe lubię niszczyć, bo z małych jest pożytek. Małych mogą polecieć legendarne. Albo z takich. Z takich jest większa szansa, ale one długo się rozwalają. Dobra. Będzie coś dużo kasy, czy nie będzie kasy? Trzymajcie kciuki, żeby fajnego coś poleciało. Bo bym naprawdę chciał. W ogóle pokażę, jakie ja mam w ogóle. Mam tego Teddy Beara, ma jeden jedenaście trzy miliona. To ma, to jest naprawdę dużo. Fajnych rzeczy. Ja w sumie zaraz sobie uzbieram dużo i pójdę zenchantować. Albo tu, o, zobaczcie. Zobaczcie też na to, jak ja szybko wbijam jeszcze to, żeby po prostu sobie zrobić. Q A, ale to Q I i jeszcze S X-y to jest za dużo tutaj, żeby to było zrobione. Dobra. Małe, małe muszę rozwalać, bo małe... O, zobaczcie, mała leci. I mała szybko leci. A ja wiem, że on mi może z niej polecieć jakaś fajna legendarka. Jak poleci mi z niej fajna legendarka, no to będę mógł fajnie to wykorzystać. O! Mam coś, ale to jest coś słabego. Ja bym chciał jakąś legendarkę, bo nie mam żadnej legendarki, zobaczyć ile mają, albo godly. Wow, co bym miał godly tutaj. To chyba bym każdą krainę w kilka sekund robił. Dobra. Lecimy dalej w ogóle z tym koksem. Mamy tam jeszcze! Co to jest? Coś mi wyleciało. A to było to... Nie mam craftingów w ogóle żadnych, powiem wam, bo craftingi lecą tutaj, a żadnego craftinga stąd jeszcze mi nie wyleciał. Żaden crafting. Żadnej potki. Więc słabo. Z tego co wiem, to one lecą tutaj, w tych miejscu. Nie mam żadn- żadnego craftingu. Crafting. Normalnie będzie super. Ej! Chcę te duże rozwalić tylko. Bo może mi coś z tych dużych poleci. Fajnie by coś poleciało z tych dużych. I mamy wszystko. Dobra. Więc lecimy szybko na górę. Jeszcze te... Yy, małe, małe, nie ma małych. To bierzemy to. Proszę, wyleć mi coś super. A wy, drodzy widzowie, w tym momencie możecie zostawić jeszcze raz łapeczkę, subika i dzwonka i zaprosić znajomych. Napiszcie, ile znajomych właśnie ogląda mnie waszych i... Mamy czapeczkę! Do zabawy normalnie jest.
Mamy już dużo do fajnych rzeczy. O, a to nie będę chyba zmieniał, bo to nie ma sensu. Mamy małą skrzyneczkę i legendarka! Nie. Mała, jest. I legendarka! Aj, nie udało się, niestety. Nie, tu, patrzcie. Mamy legendarne, coś proszę, legendarne. Ajajaj. Tu, mam. Nie ma. Tu. Nie ma. To jest korona tylko. Nie, jest coś lepszego. Coś większego, coś lepszego, proszę. Mm, wszystko poniszczone. Więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkaczach, komentarzach. Na razie, trzymajcie się. Do następnego odcineczka. Następny odcineczek V I P City. Żółwior dla was. Wow.